Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin, witam was w kolejnym odcinku z Horizona. Dokładnie, ostatnio skończyliśmy na zabijaniu uśmiercacza, właśnie tego pana tutaj. I dzisiaj musimy się udać do ruin, żeby je zbadać i dowiedzieć się coś o tej kobiecie nieznanej, która była wcześniej w poprzednich odcinkach. Także ruszamy do przodu i zobaczymy,
Chyba się przecisnę.
co tu na mnie czeka. Okej. Przecisnęliśmy się. O, to jakieś ukryte pomieszczonko. Coś a la te Sigmy.
Chwila, trwa identiskan.
O, znów jeden z nich.
O, znowu ta kobieta była chyba. I co, nie przejdę? Co?
Tożsamość genetyczna potwierdzona.
Huh.
Autoryzacja wejścia. Witam, doktor Sobeck. Zapraszam do środka.
Doktor Sobeck? Co? No to ta kobieta chyba to jest doktor Sobeck. To może być jej matka rzeczywiście. No bo nie widzę innego wytłumaczenia, chyba że no... Musi tak być. Musi tak być. Okej.
Doktor Sobeck, jest pani 355 510 dni spóźniona na spotkanie z panem Faro.
No.
Zapraszam na 35. piętro.
Zaraz. 355 tysięcy. To całe wieki temu. Co tu się dzieje?
Wow. Oła. Dobra. Czy my tu znajdziemy coś ciekawego? Jakieś zapisy?
Te protokoły wykorzystują splątanie wielofazowe. Szyfrowanie kwantowe, czarny kwarc, o wiele lepsze niż wojskowe. Właśnie tego chcieliście, więc to dostarczyliśmy.
Nie koduje się czegoś, czego nie można złamać. Trzeba nam tylko jakiejś furtki. Wgrajcie najnowszą aktualizację i kłopot z głowy.
Przecież wyraźnie zakazaliście nam pozostawiania w kodzie jakichkolwiek furtek. Wszystkie protokoły na poziomie czarny kwarc. Koniec cytatu. Słuchaj, jak chcecie estymacji, to nie jest to dla mnie nic nowego, rozumiem.
Nie potrzebuję cholernych przybliżeń. Chcę tylko odzyskać kontrolę nad Rojem Hearts Timor.
Nie wiem, co odpowiedzieć, Ted. Prosisz o niemożliwe.
Kody. A więc potrzebowali jakichś kodów, żeby kontrolować maszyny? Ale wyrwały się spod kontroli. Brzmi Nieciekawie.
To było całe wieki temu. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj, co mamy. To wszystko pozamrazało. Tu mamy coś. Okej, mamy te surowce. Tu jakieś nagrania znajdziemy. Nie widzę. Dobra, to udajemy się gdzieś indziej.
Uśmiercacz. A przynajmniej jego posąg.
O.
Maszyna stworzona, by zabijać. Oni ją czcili?
Witam w Faro Automated Solutions, gdzie wszystkie problemy jutra znajdują rozwiązanie już dziś. 25 tysięcy osób pracujących dla nas w państwach i korporacjach na całym świecie czyni Faro światowym liderem w pełni zautomatyzowanej.
Co to za miejsce? Co oni tu robili?
To była korporacja.
Życiorys.
Grupa ludzi dość podobna do plemienia. Oni wytwarzali maszyny.
Rozumiem. Mów dalej.
Thetford.
Przesłałem trochę danych na twój fokus. Pomogą ci zrozumieć.
Jeju, ile informacji. Strasznie dużo.
Wiem, że to musi wyglądać jak dziwaczna zmiana strategii, ale nazywamy się Faro Automated Solutions.
Thetford.
Światowy lider rynku robotyki. Dlaczego mielibyśmy zaczynać wszystko od nowa i wracać do produkcji pojazdów oraz uzbrojenia zarządzanych przez człowieka?
Okej.
W tej chwili mogę tylko powiedzieć, że będzie dobrze.
Powietrze.
Będzie dobrze.
Wykorzystamy nadarzającą się okazję do zwiększenia obrotów, przebranżowując się zgodnie z zaproponowanym przeze mnie planem.
Nie ma żadnego zapachu, nawet nie czuć śmierci.
Muszę więc dostać zaktualizowane prognozy wydajności każdej linii produkcyjnej w ciągu 36 godzin.
A więc wytwarzali maszyny, ale potem przestali, żeby produkować jakąś inną broń?
Gdzie jest?
Dlaczego?
Gdzie jest? Wait, what? Myślałem, że to jakiś zapis znajdę. Taka mała, ta kryjóweczka. O.
Jeszcze jeden zawał, ale dam radę się przecisnąć.
ODP, skarga. Dobra, idziemy dalej. Coraz to węższe szczeliny. Wow, się wystraszyłem. A jesteśmy teraz na górze, okej. Cyk. Tu nic nie widzę. Idziemy do góry.
Chyba dam radę tu się wspiąć.
No lekko, baby. Lekko. Co dalej?
Tam? Tam. O, tu coś jest. A, pudełko tylko. Musimy iść tam. Są te drzwiczki. Dobra, czyli musimy tu przeskoczyć, tak? Nie. Czyli jest jeszcze inne przejście tu. A, tu widzicie? Taki myczek. No ładnie, ładnie. Ale kurde, ładnie tutaj przechodzi przez wszystkie te przeszkody. Dobra, jesteśmy.
Udało się.
A tu coś jest? Nie wiem, nie chcę tam spadać, żeby się dowiedzieć. Dobra. Tam mamy iść, ale chcę zobaczyć, co jest tutaj. O, widzicie? Jest zapis jakiś. Szczyt duchowy. Okej. Jakaś sala konferencyjna widzę. Pewnie gadali nad nowym płynem do mycia naczyń. Dziennik kampusu.
Więc ludzie byli wściekli na Faro, na korporacje, obwiniali to coś złego.
Skrzyneczka. Znowu z krzaka. A tutaj? A tu już byliśmy przecież. Okej. A tu co mamy? Ulala, jakie to jest duże pomieszczenie. Dobra, my tu znajdziemy coś ciekawego. Jakiś zapisik, halo! Halo, zapisik! Pewnie coś będzie trzeba aktywować, ale wstrzymajmy się z tym, bo nie wiem, co będzie tam.
Wygląda na drogę na górę. Lub to, co z niej zostało.
Albo wiecie co? Zaktywujmy. Mimo wszystko może to coś ważnego. Bo już potem tu nie wrócimy. Ręka.
FSP-5 Hopesz jest uniwersalną odpowiedzią na wymogi stawiane sile szturmowej. Konstrukcja z
Oj. Wybaczcie.
FSP-5 Hopesz jest uniwersalną odpowiedzią na wymogi stawiane sile szturmowej. Konstrukcja z metamateriałów zapewnia niezrównane tłumienie odrzutu, co umożliwia zastosowanie dowolnego uzbrojenia, na jakie pozwala budżet i jakiego wymaga profil konfliktu. Patentowane systemy konwersji biomasy umożliwiają długotrwałe działanie z minimalnym wpływem na środowisko. Wieloliniowy system celowniczy umożliwia analizę zagrożeń w czasie rzeczywistym.
Ogólnie o robocie pierdzieli.
Fajnie, fajnie, już nie szpanuj, że masz fajnego robota. Ja lepszego z klocków Lego zbuduję. Dobra, wspinanka znowu. Wspinamy się, wspinamy się. Ciekawe, gdzie nas to wszystko tu doprowadzi. Czy my w końcu będziemy wiedzieć, o co chodziło, czy nie? Może ona jeszcze żyje po tych kilku tysiącach lat?
Droga, na większości trasy zamarznięty metal. Nie ułatwia mi pani zadania, doktor Sobeck.
Huh.
Jeśli rośliny znajdują sposób, by się tu zaczepić, to i ja dam radę.
O, tam na górę jeszcze mogę iść. Czy nie? Nie wiem, pójdźmy tu zobaczyć. Może tu jest... Nie. Tam miałem iść. To co jest tutaj w takim razie? Aha. Jednak tu miałem iść. Okej. Co my tu mamy? O, zapis.
Czyli od czasu, gdy maszyny samowolnie podjęły działania ofensywne przeciwko robotom i ludziom z kombinatu energetycznego Hartz Timor.
Ło, jesteśmy na samej górze.
Chciałbym wierzyć, że sytuacja jest
Stróże Pokoju? Tak nazywali swoje maszyny.
Wieża pokoju.
Zostały zbudowane z myślą o wojnie, nie o pokoju.
<laughs> To niezły stróż pokoju. Taki wojenny stróż pokoju, bym powiedział. Troszeczkę. Ej, ale zarąbiście się tak wspinać, nie? Ja bym był obsrany, jakbym miał tam być na żywo. Byłam lęk wysokości i no, niestety no... Ciężko mi by było ustać w ogóle na nogach, a co dopiero się ruszać. <laughs> Dobra. Idziemy teraz tutaj. Oczywiście zawsze musi spaść na najniższe. <clears throat> Ech. Okej, kolejny zapis. Wow, się wystraszyłem lekko. Co, na górę, tak? Tak. To jazda. Jazda, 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 jazda. Tutaj. Tam na górę też bym mógł iść? Chyba by dał radę, nie?
Zimno.
Okej, wait. Skrzyneczka. Potki, guys. Trzeba wszystko tutaj pilnować. Bo już prawdopodobnie tu nie wejdziemy drugi raz. To można było zejść albo wejść. Nie wiem, tu jest chyba kilka wejść do tego. Albo mi się wydaje. Jezus, jakie to jest duże. Prawda jest gdzie chodzić, powiem wam. Dobra, kolejna skrzyneczka. Co my tu mamy dalej? Jezus, jeszcze się wspinamy. Czekajcie, jak tam przejść? Zeskocz.
Aha, to jeszcze nie koniec. Ja już myślałem, że to szczyt jest. Dobra, przejdźmy tu. Pięknie, marszczyn. Zmarszczymy go. Ulala. Jak widzicie, mogliśmy chyba wejść na samą górę tutaj. Kolejny zapis. Incydent na Morzu Banda.
Droga na górę. Potrzeba tylko kilku dobrych uchwytów.
Pewnie, że tak. Okej.
Dobra, udało się.
Wow.
Ciekawe, co tu znajdę.
Wow. Tu jeszcze można wejść na górę? Czekajcie, jestem ciekaw, co tu jest. Co my tam zobaczymy na samej górze? Opa. Hopa. Hopsa, hopsa, turlamen, rapsa, hehe. Ciekawe, jak potem zejdziemy. Ja już bym nie zszedł. Jak już bym tak wszedł, to już bym nie zszedł. Okej, aha, tu mamy linę. Dobra, to może zszedł. Co to jest? Ogniwo.
Kolejne ogniwo. Powinno pomóc mi dostać się do zbroi.
<gasps> To było drugie ogniwo. Ale jakim cudem w sumie? To z racji tego, że było zablokowane, to teraz dostaliśmy... Co? Czy nie rozumiem już. Ale mamy drugie ogniwo. Czy to znaczy, że będziemy mieć zbroję? O, trzeba będzie się tam przejść, guys. Trzeba będzie tam zajrzeć. Tutaj coś jeszcze mamy? O, mamy skrzyneczkę. Jezus, my jesteśmy w chmurach. Ja tu nic nie widzę. Teraz maszyny małe, a tu mamy dużo. Ej, zeskakujemy, guys? Na główkę? Dobra, co to?
Wszystkie dane na tym urządzeniu zostały skasowane. Czy chcesz skorzystać z uprawnień poziomu alfa, aby je odzyskać?
Huh. Tak.
O tak, myślę, że tak.
Plik danych został odzyskany.
Szybko. Zeskanuj zapis. Okej. Aha, to tym. O, tu są ludzie.
Elizabeth, jak miło cię...
Te twaro.
Kopę lat.
Gdzie są twoi prawnicy?
A, to jest ta z pani Sobek.
Zwolnieni. Wycofałem wszystkie pozwy, gdy wylądowałaś. Zakładam, że możesz to potwierdzić.
Dobrze, to wygląda interesująco.
Może zamówimy jakiś lunch. Odnowimy znajomość.
Daj spokój, Ted. Musiałeś coś spieprzyć, inaczej nie podlizywałbyś się tak i nie ściągnąłbyś mnie tutaj. Więc wyduś to.
Wiesz, rydwany mają jakąś usterkę.
Roboty zabijaki?
Stróże pokoju, tak, ten.
No to je wyłącz.
<laughs> Jasne, Liz, gdybyśmy tylko mogli, ale nie reagują.
Chcesz mi powiedzieć, że rój się zbuntował?
Jest jeszcze gorzej.
W takim razie pokaż mi dane. I zjem ten lunch. Sama.
Ha! Dobrze.
Ted Faro sprowadził tu Elizabeth Sobeck?
Pech.
Ale oni się nienawidzili.
No tak nie za bardzo.
Kolejny plik danych został odzyskany.
O! A to jednak tutaj jest kilka.
To nie jest usterka. To jest katastrofa.
Wiem o tym. Jest źle.
Źle?
Jezu, Liz.
Nie jest źle, Ted. To apokalipsa. Zbudowałeś serię morderczych robotów.
Stróży pokoju.
Używających biomasy jako paliwa.
W razie potrzeby.
I obdarzyłeś je możliwością samoreplikacji.
Ograniczonego powielania się pod kontrolą.
Niestety nie. Twoja usterka przerwała łańcuch dowodzenia. Ten rój reaguje teraz tylko na własne komendy.
Myślisz, że tego nie...
Wszystko, co żyje, jest paszą. A mnożą się tak szybko, Ted, że obedrą ziemię do gołej skały w 15 miesięcy. Nie mówimy tu o upadku cywilizacji, lecz o całkowitej zagładzie.
Już kumam, Liz. Więc jak to zatrzymać, póki jest pod kontrolą?
Nic nie jest pod kontrolą!
Wiesz, o co mi chodzi.
Jasne. Czyli zanim prawda wyjdzie na jaw.
Liz, zrobię wszystko, co każesz. Pracuj nad tym, a wykonam wszystkie twoje zalecenia.
Trzymam cię za słowo.
Tak. No, interesująco nawet.
Faro zagroziły życiu na ziemi, ale ona jakoś je pokonała. Świat przedwiecznych upadł, ale życie wciąż istniało, inaczej nie byłoby nas tu.
Ostatni plik danych został odzyskany.
Projekt Nowy Świt? Jezu, Liz.
Czy ona jest w środku?
Musi być inny sposób.
Gdyby istniał inny sposób, na pewno bym go zaproponowała.
Ale to? To? Gdy prosiłem cię, żebyś znalazła lek, nie spodziewałem się, że będzie gorszy od choroby.
Nieprawda, Ted. To nie jest łatwe, ale nie mamy wyboru. Podpisz propozycję.
Ale nie mogę tego podpisać.
Owszem, możesz.
To? Liz, za nic nie mogę podpisać czegoś takiego.
Masz wybór, Ted.
Wiem.
Mówię z pokładu pionowzlotu w drodze do sztabu dowodzenia robotami.
Za kwadrans spotkam się z generałem Heresem i całym dowództwem.
Co? Co? Odbiło ci?
Możesz wybierać, co im powiem. Podpisz, a wspomnę, że najbogatsza korporacja na Ziemi gwarantuje fundusze na wybudowanie nowego świtu. Według mojego projektu. Albo nie podpisuj, a zadbam o to, by wszyscy mieszkańcy planety poznali przyczynę tej usterki.
Jezu, Liz. Nie musisz mi grozić. Podpiszę.
Spójrz na to z dobrej strony. Teraz możesz wrócić do tego, w czym zawsze byłeś dobry. Wykładania kasy i patrzenia, jak pracuję.
Boże, wybacz mi.
Co jest?
Czemu jej rozwiązanie było tak straszne? Co zrobiła, żeby powstrzymać roboty?
Właśnie.
Wykryto uprawnienia zarządu. Winda ekspresowa otwarta.
To nie ma sensu. Sobeck nie mogła być moją matką, żyła wieki temu. Tyle poszukiwań i wciąż jestem daleko od celu.
A może jakiś...
Twoja reakcja na to, czego się dowiedziałaś? Marudzić jak rozpieszczony bachor?
Następnym razem spróbuj mi to powiedzieć prosto w twarz.
Proszę bardzo. Naprawdę nie pojmujesz, jak monumentalne znaczenie ma to, czego się dowiedziałaś, Aloy? Spodziewałem się po tobie więcej.
No, twarz już jest. A jakieś imię do niej?
Ze wszystkich pytań, które mogłaś teraz zadać, wybrałaś właśnie to? Strawiłem dekady na przeszukiwaniu ruin przedwiecznych, próbując rozwikłać zagadkę ich zniszczenia. Od wielu lat podejrzewałem, że to roboty Faro zniszczyły ich cywilizację, ale nie miałem dowodów. W kilka minut odkryłaś więcej pradawnej wiedzy niż ja przez całe życie. A poznać chcesz tylko moje imię? Sylens. Tak się nazywam. A teraz może spróbujesz zadać inne pytanie.
Silence.
Jakieś mniej trywialne.
O kurde, co odpowiedzieć? To nie. No dobrze. Myślę, że jest okej.
Albo to. Dobra, zadamy to.
No dobra, Sylens, wygrałeś. Przybyłam tu w nadziei, że dowiem się więcej o tej Elizabeth Sobeck. Tak się stało, ale ciągle nie rozumiem naszej relacji.
Co ja mogę dać, to nie rozumiesz.
Albo czemu zaćmienie chce mnie zabić, albo kim jest Hades. Zero odpowiedzi. Tylko kolejne wątpliwości.
No właśnie. I dlatego pora, abyś poszerzyła zakres dociekań. Dopiero wtedy zrozumiesz, w jak wielkich jesteś tarapatach.
O czym ty właściwie mówisz?
Goniłeś za jakąś zagadką i wpadłaś w tłum większych tajemnic. Ich wspólnym mianownikiem jest Elizabeth Sobeck.
Ale jaki to związek? Ona nie mogła być moją matką, skoro żyła wieki temu.
Tego jeszcze nie wiemy. A dowiemy się dopiero wtedy, gdy odkryjesz coś więcej. Dzięki tobie dowiedzieliśmy się, że roboty Faro mogły kiedyś spowodować zagładę życia na Ziemi.
Ale tak się nie stało. Cywilizacja przedwiecznych upadła, ale życie przetrwało.
Oczywiście. Zatem, co zrobiła Elizabeth? Jak udało się jej powstrzymać roboty, zanim było za późno?
No możesz mi powiedzieć.
Czym był projekt Nowy Świt?
W końcu właściwe pytanie. A więc?
Oczywiście.
No to czemu tu jeszcze...
Nie tak prędko, Sylens.
Dość już powiedziałem.
O Jezus.
Mówiłeś, że już od jakiegoś czasu wiesz, że to maszyny Faro zniszczyły.
Na to wskazywały dowody. Ale jak na przykład, że mogły przetwarzać biomasę na paliwo lub że seria Horus tworzyła nowe roboty.
Ale roboty, które dotychczas widzieliśmy, skaziciele i
Jak na razie nie. Jak dotąd nie spotkaliśmy jeszcze żadnych nieuszkodzonych. Dobrze, jeśli skończyłaś, rusz...
O nie, ja dopiero zaczynam. Siedziałeś sobie... Wystarczy, że zdejmę to urządzenie z głowy, a staniesz się ślepy, głuchy.
No dobrze.
Czyli, jak rozumiem, zaćmienie tylko
O.
Nie wiem.
To coś, co przemówiło do mnie na zewnątrz. To nie jest osoba.
Wiemy tylko, że pragnie...
Z powodu moich powiązań z Elizabeth.
Hades wykorzystuje zaćmienie do uruchamiania robotów Faro.
Ale jeśli Elizabeth znalazła sposób, jak ich powstrzymać, jeśli stworzyła jakąś...
W jednym z przekazów, jakie odkryłem, znajdują się sugestie o opracowywaniu jakiejś superbroni. Może by powstrzymać roboty, cywilizacja przedwiecznych musiała zniszczyć siebie.
Okej. Mam ciebie dość.
Kim jesteś, Sylens?
Naprawdę chcesz poznać rzeczy? Jestem wędrowcem, który dawno temu porzucił, badaczem zakazanych miejsc, poszukiwaczem utrat.
Zatem skąd tyle wiesz?
Tak się składa, że dużo wiem o wielu rzeczach. Można mnie nazwać...
Mhm.
Używałeś mojego fokusa, by mnie szpiegować.
Każdy fokus wysyła sygnał, głos, który słyszą tylko umiem łączyć te głosy ze sobą, sprawić, by fokusy rozmawiały jeden z drugim, nawet lata badań i eksperymentów.
Jak się tego nauczyć?
Z zasady jest to podobne do tego, jak panujesz nad maszynami.
I możesz szpiegować też inne fokusy zaćmienia?
Zwykle tak. Mogę tylko powiedzieć, że przejęcie...
Czy jest jakakolwiek szansa, że...
O.
Wątpię, ale kto wie? Dane, jakie udało mi się odkryć, wspominają o technikach przedłużania życia. Głównie o farmaceutykach, znaczy... Ale próbowano też nowych technik zamrażania i...
Zamrażanie?
Nazywali to kryogeniką. Ale natrafili na kłopoty. Biorąc pod uwagę technologiczne talenty Elizabeth, nie mogę wykluczyć tego, że odkryła sposób uzyskania nieśmiertelności. Ale to spekulacje.
Elizabeth powiedziała Tedowi Faro, że zmierza w miejsce zwane sztabem dowodzenia robotami, aby powiedzieć im o nowym świcie.
To miejsce wciąż istnieje.
Kurhan.
Znajdziesz je w górach na wschodzie, pod splątanymi zwojami metalowego diabła, a raczej robota BOR-7 Horus, bo tak brzmi ich nazwa. Odezwę się, kiedy tam...
Będę czekać. Zanim się spotkamy, popracuj trochę nad manierami.
No ładnie. No, dzisiaj dowiedzieliśmy się dosyć sporo informacji
Zejście na dół będzie o wiele prostsze niż wspinanie się na górę. Teraz do sztabu dowodzenia robotami, aby poznać sekrety nowego świtu.
na temat naszych kochanych maszynek. No ładnie. O Jezus, ile pięter, widzicie to? Dobra, guys. To tyle w tym odcinku. Jak mówiłem, dosyć dużo informacji dzisiaj się dowiedzieliśmy o samych maszynach, o samej pani Sobeck, jak i ogólnie o tym, co tu się dzieje. Czy ona przeżyła? Mi się wydaje, że albo ją zamrozili, albo jakiś wehikuł czasu może, albo po prostu nie żyje i ten cały Hades chce ją zabić przez to, że znała ten sposób. Tamta babka i teraz oni chcą, że tak powiem, zatrzymać Aloy, żeby nie dowiedziała się o tym, jak pani Elizabeth Sobeck tego dokonała, także dowiemy się tego w kolejnych odcinkach. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych oczywiście, jak możecie zostawcie jakiś ślad tam na dole. I widzimy się w kolejnych odcinkach, jak już wspomniałem. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Siema!